Ewelina Skwierczyńska, witam Państwa w kolejnej pigułce z cyklu Podatki w Pigułce organizowanym przez Krajową Izbę Podatkową. Podczas dzisiejszego nagrania zastanowimy się nad odpowiedzią na pytanie, kiedy osoba fizyczna, która nie prowadzi działalności gospodarczej, jest zobligowana albo po prostu może zarejestrować się jako podatnik VAT czynny. Przede wszystkim ma to miejsce w odniesieniu do wynajmu składników majątkowych, np. wynajmu nieruchomości, samochodu, komputera czy ekspresu do kawy. W niektórych sytuacjach rejestracja do VAT-u jest fakultatywna, ale w niektórych stanie się obowiązkowa. Struktura rynku nieruchomościowego w ostatnim czasie pokazała, że jest duże zapotrzebowanie na najem lokali, zarówno mieszkalnych, jak i niemieszkalnych, przez naszych rezydentów, ale też obcokrajowców. Spowodowało to wzrost liczby tzw. najmów prywatnych. To znaczy osoba fizyczna nie prowadząca działalności gospodarczej, która jest właścicielem nieruchomości, oddaje ją w najem. W takim przypadku po przekroczeniu ustawowego limitu albo jeszcze przed jego przekroczeniem, który notabene wynosi 200 tysięcy złotych, ta osoba może zarejestrować się jako podatnik VAT czynny i wystawiać faktury z VAT. Rejestracja do VAT-u jest czynnością formalną, ale wymaga oczywiście odpowiedniego złożenia formularza VAT-R do Urzędu Skarbowego. Rejestracja jako podatnik VAT czynny w wykazie ministra finansów nie oznacza jednak rozpoczęcia prowadzenia działalności gospodarczej w rozumieniu przepisów prawa przedsiębiorców. Mamy zatem trochę rozdwojenie skutków prawnych, bo z jednej strony nadal osoba fizyczna nie prowadzi działalności gospodarczej, no ale z drugiej posiada numer identyfikacji podatkowej, który przecież zastrzeżony jest dla podmiotów prowadzących działalność gospodarczą i wystawia faktury VAT. Nie znajdziemy jednak w wykazie ministra finansów rachunku bankowego tej osoby fizycznej, na który mielibyśmy dokonywać płatności. To też jest związane z tym, że osoba fizyczna nie prowadzi formalnej działalności gospodarczej i nie ma rachunku rozliczeniowego, a wyłącznie rachunek osobisty, którego nie prezentujemy w wykazie ministra. Czy są jakieś ograniczenia w prawie do odliczenia VAT-u z faktury wystawionej przez osobę fizyczną, która nie prowadzi działalności gospodarczej, ale jest zarejestrowana do VAT-u? Otóż nie, ponieważ ustawa o VAT zawiera odrębną definicję działalności gospodarczej od tej, którą mamy w przepisach prawa przedsiębiorców. Działalność gospodarcza może być prowadzona przez osobę fizyczną, oczywiście w sposób zorganizowany i ciągły, wykorzystującą swoje składniki majątkowe do celów zarobkowych, bez rejestracji formalnej w CEIDG.
Nie wpływa to również na prawo do odliczenia podatku po drugiej stronie, o ile oczywiście nabywca zakupuje usługę najmu na potrzeby działalności opodatkowanej podatkiem VAT. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne nagrania.